Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj biorę się za docinanie cokołów i przyklejanie. Cokół będzie o wysokości siedem centymetrów, kilka sztuk już mam uciętych, przeszlifowanych na gotowo. Tutaj akurat ten cokół, który widzicie, to jest oryginalną krawędzią. Resztę docięć nieoryginalnych szlifuję sobie padem polerskim, a jeżeli nie macie pada polerskiego, a nie macie tych cokołów zbytnio dużo do zrobienia, to też fajnie można to zeszlifować papierem ściernym. No wiadomo, że jeżeli ktoś często kładzie płytki, czy też robi cokoły, to ten pad, w ten pad się zaopatrzy, ale jeżeli robicie u siebie w domu na przykład i nie chcecie inwestować, bo pad polerski też taki lepszy około osiemdziesiąt złotych kosztuje, no to wystarczy, jeżeli nie macie tych metrów bieżących dużo, można też papierem ściernym sobie fajnie zeszlifować. Oczywiście mówimy o tej krawędzi nieoryginalnej, także zapraszam do oglądania. Jestem właśnie na etapie przyklejania cokołów do ściany. Oczywiście najlepiej stosować tą samą zasadę, co przy kładzeniu na podłogę, czy też na ściany całych płytek czy gresu. Czyli cienką warstwę dajecie na płytkę i plus na ścianę. To jest najlepsze połączenie. Wiadomo, że to są tylko cokoły, no ale jak ktoś będzie zmywał podłogę, może zawsze mopem uderzyć, żeby gdzieś wam coś nie odparzyło. Ja osobiście, bo ściany już mam praktycznie na gotowo. Wiem, że cokoły się powinno robić przed malowaniem i tak dalej, ale wcześniej była taka dosyć niska temperatura i że ogrzewania tutaj nie było. I musiałem sobie zmienić kolejność prac, tak? Także miało być malowanie, później miały być panele, płytki i tak dalej, ale wyszło z tego, że z panelami też musiałem się wstrzymać, ponieważ była zbyt, zbyt duża wilgotność w domu, który wykańczam i dlatego trzeba było trochę to pozmieniać. Ściany już mam praktycznie na gotowo, no wiadomo, że te cokoły będą jeszcze do obrobienia później, ale na razie tego nie będę ruszał, jak mi to wszystko wyschnie, pojadę sobie wszystkie cokoły do końca i tam za jakiś dzień, dwa też zrobię takie podsumowanie, wam pokażę, jak ta podłoga wygląda po całości, jak już będą wszystkie cokoły położone. Większość już mam położone, ale nie będę o tym cały czas nawijał w kółko, dlatego już później też takie małe podsumowanko wam zrobię na koniec. Też nakleję sobie taśmę, żeby widzieć, żeby jak kleję, żeby sobie nie zajechać na ścianie zbyt wysoko, żeby tego nie upaćkać, żeby później nie poprawiać za dużo.
Myślę, że to dobry sposób. Oklejenie idzie szybko. Zaciągnę sobie klejem, taśmę zerwę i wtedy przyklejam sobie cokoły, te, te, które już mam przygotowane. Większość tych cokołów tutaj widzicie, to jest oryginalną krawędzią u góry. Pokażę Wam też później, jak nie zapomnę, jak wygląda nieoryginalna, nie, nieoryginalna krawędź, więc oczywiście jeszcze trzeba ją przeszlifować. Ale z tym też większego problemu później nie będzie, bo to wiadomo, że trzeba to wykończyć, tego później nie będzie widać, będzie pomalowane na biało. Jak znajdę później czas, jak przyjdzie do, przyjdzie co do, do obrabiania tych cokołów, to też postaram się zrobić taki osobny filmik, a teraz możecie zobaczyć z bliska, jak to wygląda. Tak jak widzicie, tutaj może z pół milimetra, milimetr odstaje, ale to po położeniu silikonu i tak nie będzie widoczne, bo wiadomo, że płytki czasami gdzieś tam coś ściągnie na bok, no ale to jest w granicach normy, no zresztą tak jak mówię, po położeniu silikonu, bo wiadomo, że w, w takich miejscach się daje silikon, a nie fugi, fugi idą, fugi pójdą na łączeniach, yy, fugi pójdą na łączeniach cokołów, no i oczywiście po całej podłodze. I tutaj będzie dobrany silikon pod kolor, pod kolor fugi. I będę kładł też silikony, o tym też postaram się zrobić osobny film. No, nie będę obiecywał, że z wszystkiego zrobię film, czy z fugowania i silikonowania, bo, bo naprawdę dużo, dużo czasu idzie, może nie na samo nagrywanie, ale później to trzeba zmontować, złożyć, no wiadomo, jak człowiek pracuje po dziesięć godzin średnio, plus jeszcze tam jakiś montaż filmów, no to cały dzień na to schodzi. Dobra, ja sobie tutaj przyjadę klejem, zrywam taśmę i biorę się za dalsze klejenie, bo czas ucieka.
Pojechałem sobie teraz tutaj narożniki ściąłem do kąta. Zrobiłem to bożką i tarczą do gresu. Musiałem sobie tutaj trochę podkuć z tego względu, bo gdybym dał płytkę na równo ze ścianą, to ta fuga by mi się tutaj nie zgrała. Brakowałoby mi jakieś cztery pięć milimetrów, a kiepsko by to wyglądało, gdyby to fuga była o pięć milimetrów w lewo przesunięta. Dlatego musiałem sobie to lekko podkuć, będę musiał to zlicować, później obrobić, ale to na koniec, jak mi klej wyschnie, jak sobie ostatnie, jak sobie resztę docinek tych cokołów zrobię, jak będę wszystko na gotowo, wtedy to będę obrabiał. To jak widzicie, fajnie pod drzwiami wyszło. Musiałem dać trochę więcej kleju pod drzwiami, żeby mi się tutaj zlicowało. Później tą, tą folię ochronną to pozrywam, ale to dopiero też na sam koniec. Jeszcze będę się tak widzę zabezpieczył, bo ta folia się przerywa tutaj. Jest dosyć zdarta. Tutaj cokół fajnie też wyjdzie. Nie będzie problem z zamykaniem drzwi. Musicie też na to zwrócić, musicie też na to zwrócić uwagę, bo chociaż myślę, że i tak będę musiał jednolicie zrobić, bo tutaj mi cały cokół nie wejdzie, bo jak przymierzyłem kawałek płytki dałem, to po prostu chodzi o to, że drzwi by się nie otworzyły dosyć szeroko, tak widzicie, jest dosyć mało miejsca. Będę musiał podkuć i częściowo będzie musiał być w tej wnęce przy drzwiach, będę musiał schować cokół. No bo wiadomo, że jak skoro dam z tej strony cokół, to muszę dać i z tej, ale żeby to miało i ręce, nogi, żeby drzwi otwierały się na oścież, no to będę musiał podkuć niestety, bo inaczej to będzie mi będzie blokowało i drzwi gdzieś tylko, o, tak by, tak by można było otwierać i to będzie na pewno za mało, bo jeżeli ktoś wejdzie, raz, żeby pewnie co, drzwi by się porysowało tego cokołu i, no i cokół by mógł później z czasem też, cokół mógłby się z czasem też oderwać. Pokażę wam jeszcze później, przez, zejdę, zejdę tutaj, jak to wygląda, tak jak widzicie, przedpokój też cały położony. Wczoraj kładłem te płytki z boku, sobie naklejałem taśmę, zawsze tak robię, żeby pamiętać na drugi dzień, po których płytkach można chodzić, a po których nie, bo jak się robi w jednym pomieszczeniu, w drugim, to może się zapomnieć. Ale jak tak jak mówiłem, to jest na grzebień na ósemkę wszystko szło, także nawet po paru godzinach już można chodzić, nic się nie powinno dziać, no ale lepiej dla świętego spokoju poczekać ten jeden dzień, żeby później się nic nie działo. To myślę, że na dzisiaj to by było wszystko. Nie będę wam pokazywał cały dzień, jak robię te cokoły, bo to jest raczej, mi się wydaje, że też bez sensu, tak? Tak jak widzicie, tutaj na fugach się wszystko zgrywa, tutaj narożnik elegancko wyszedł. Pojadę sobie jeszcze kilka przykleję dzisiaj tych cokołów, no i myślę, że to będzie fajne. Wyrobię tą resztkę kleju, którą mam tam we wiadrze, żeby materiał się nie zmarnował. To co, jeżeli standardowo, jak macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Jak będę miał chwilę czasu, to na pewno odpiszę.